Halo, halo kochana załogo, dzień dobry bardzo, tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach. Jest to podcast fitness dla zapracowanych kobiet. Dzień dobry bardzo, będziemy dzisiaj w podcaście mówić przede wszystkim o tym, co zrobić, gdy nie masz motywacji, nie chce ci się ruszyć tyłka do ćwiczeń, a wiesz, że, tego, że to bardzo potrzebujesz. Dzisiaj odrobinkę później po prostu potrzebowałam po, krok po kroku sobie poustawiać rzeczy, mam małe zamieszania z Facebookiem, ale wiecie, to jest bardzo dobre miejsce i już wszystko działa. Dobra. Jak zawsze zachęcam do tego, żeby się przywitać w komentarzu, dać znać, skąd jesteś, cześć i będziemy sobie z całym tym naszym tematem już zaczynać, czyli brak Ci motywacji, nie możesz ruszyć tyłka do ćwiczeń. Dobra, i tutaj od razu Wam powiem, że te tematy mnie bardzo zapalają, bardzo się na takie rzeczy irytuję i bardzo też jest jednocześnie często mi o tym mówicie, nie? Słuchaj Ania, dostałam wczoraj taki komentarz, słuchaj Ania, ja jestem, jestem właśnie u Ciebie w programie, kupiłam i on czeka, nie? I tutaj od razu powiem Wam, że mnie się otwierają po prostu, otwiera mi się przysłowiowy nóż w kieszeni i zaczynam się irytować, bo z jednej strony, i tutaj od razu wam wszystko rozłożę na części pierwsze, nie? I przywitajcie się, kliknijcie dwa razy po prostu w ekran, żebym ja wiedziała, że jesteście, że mnie dobrze widać i słychać, bo po prostu będę się zaraz irytować. Popatrzcie, kochana załogo, skoro dana osoba ma czas, ma energię na to, żeby napisać mi komentarz, Ania, nie chce mi się ruszyć tyłka do ćwiczeń, jestem już w Twoim programie, a nic nie zrobiłam jeszcze, no to słuchajcie, ja szanuję siebie, szanuję Was, dlatego przygotowuję dla Was najlepsze treści, jakie mogę, nie? Z całą moją wiedzą i z całą moją miłością do tego, co robię, nie? I popatrzcie, dana osoba pisze taki komentarz, no to ma, ma, ma motywację do tego, żeby siedzieć na mediach społecznościowych. I wiecie, ja e, bardzo dobrze czuję się w mediach społecznościowych, mam tutaj przez media społecznościowe poznałam więcej przyjaciół, bardzo dużo, jakby dużą część moich przyjaciół. To jest dla mnie naturalne teraz środowisko, nie? Bo wiadomo, że każdy wariat potrzebuje <laughs> znaleźć podobną, podobną właśnie e, siebie jakąś osobę i w internecie, przez to, że tyle nas jest w internecie, jest łatwiej takie osoby znaleźć, nie? I jak ja widzę, że ktoś mi właśnie komentuje, mówi, słuchaj, mnie się nie chce, no to oznacza, że niepotrzebnie marnuję za dużo czasu w mediach społecznościowych. Ja nawet jako twórca w mediach społecznościowych, przedsiębiorca, nie siedzę tam cały dzień. Ograniczam, kochana załogo, wejścia na media społecznościowe do trzech do sześciu razy dziennie, a nie siedzę tam po prostu po pół dnia. Chociaż miałabym dobrą wymówkę, żeby to zrobić. Ale co się dzieje w momencie, gdy siedzimy za dużo na mediach społecznościowych? Marnotrawimy czas, przelatuje godzina za godziną, a my nie zrobiłyśmy tego, co chcemy zrobić, nie? Czyli trudniej jest cokolwiek osiągnąć, bo po prostu marnotrawimy czas w mediach społecznościowych. Więc warto jest po prostu zmniejszyć czas, ilość czasu marnowanego i zwiększyć ilość czasu właśnie tego, który produktywnie wykorzystujemy. Więc jak już dana osoba kupiła sobie program, niech sobie wejdzie, obejrzy krok po kroku jedną lekcję, wdroży ją w praktyce, w drugi dzień jedną lekcję, wdroży ją w praktyce i zobaczycie. To jest tak, ja w pierwszej lekcji w moich programach zawsze mówię, ten kurs może zmienić Twoje życie na lepsze, ale tylko i wyłącznie jak wdrożysz go w praktyce. Popatrzcie, my żyjemy w czasach, w których jest natłok informacji z wszystkich możliwych stron, nie? Jest tego potężna ilość. Mamy tak zwany e, information overdose, czyli jest, jesteśmy przeładowani różnorodną wiedzą i jednocześnie mamy paraliż analityczny, czyli coś takiego, że ja mam tyle wiedzy, tyle informacji, ale nic z tym nie robię, więc jeszcze gorzej jest mi podjąć decyzję. Dlatego też, jeżeli my chcemy działać, no to potrzebujemy zmniejszyć ilość natłaczanych nam informacji, ale takich wszelakich. Musimy się zdecydować na jedną osobę i według tej jednej osoby działać. I tak, czyli widzisz, wydaje ci się, że po prostu masz za dużo wszystkich innych rzeczy, jesteś zajęta i nie wiadomo co, brakuje ci motywacji, to trzeba po prostu trochę posiedzieć w ciszy, trochę posiedzieć w tym właśnie, co ty widzisz, że jest ci potrzebne. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wy też tak macie, że jesteście przytłoczone ilością rzeczy. Wydaje ci się, że masz po prostu tyle rzeczy do zrobienia, że w... trudno jest to ogarnąć. Dajcie znać, kochane. Bo jeżeli tak, to po prostu wiecie już trochę, co zrobić, nie? Hej, kochana załogo. Słuchajcie, naprawdę, to, to jest, moim zdaniem, to jest tak poniekąd taki brak szacunku dla drugiej osoby, nie? Piszę po prostu u kogoś, słuchaj, kupiłam sobie twój kurs i, i co ja mam zrobić, żeby zacząć go przerabiać? No to to jest tak jakby, słuchajcie, chce ci się siku, no to biegniesz zrobić wszystko, co się da, żeby zrobić siku. To oznacza, że nie chcesz mieć zdrowszego ciała. Nie chcesz mieć po prostu zdrowego, zdrowego i sprawnego ciała, skoro po prostu nie rozwiązujesz tego problemu, nie? Popatrzcie, jak teraz jest właśnie, jaki jest duży problem z tym, że ludzie mówią, że ja mam po prostu takie wielkie priorytety, moje zdrowie jest dla mnie ważne, będę dbać o siebie i później co się robi? No nic się z tym nie robi, gada się, nie? I to gadanie, wiecie, no to ka- gadać każdy potrafi, co innego właśnie wziąć i założyć gacie, pójść na trening, nawet robiąc ten trening po prostu obok, nie? Czy Bah! Denerwuje mnie to, nie? Słuchajcie, bo ja sama też się tak zachowywałam, nie to, że ja siedzę na górze i medytuję i po prostu wszystko wiem, tylko po prostu sama to w sobie też przerobiłam. Czyli co jest warte, żeby zrobić? Po pierwsze, jedną rzecz wybrać. Jaki masz teraz taki duży cel? Jeżeli to jest twoje zdrowie, twoja sylwetka, to na tym się skupiamy. To jest tak, jak jest koń wyścigowy. Po prostu zakładamy i patrzymy po prostu tylko w tym kierunku. Czyli popatrzcie, skarby, to jest jak najbardziej kwestia nastawienia. Czyli właśnie, i to jest coś, co bardzo ciekawie opisuje, bardzo ciekawie to Peterson opisuje, że jakby nasza kultura jest oparta właśnie na, na biblijnych opowieściach, nie? I przez to, że kobieta ściągnęła to zakazane jabłko, nie? I od tamtej pory po prostu czuje się wstyd do tego, żeby się nago pokazać, czuje się wstyd do wszystkiego i jakby nie, nie wierzymy, że my jesteśmy warte i godne tego, żeby o siebie zadbać. Więc boli mnie to, naprawdę mnie to boli, bo wiem, że to nie jest łatwe żyć w takim nastawieniu, ale to jest wszystko możliwe do zrobienia, nie? Jak usiądziemy sobie po prostu w ciszy trochę, nie? I zastanowimy się, czy ja jestem dla siebie ważna, czy moim priorytetem jest to, żeby mieć zdrowe ciało i dobre ciało, żeby moich bliskich też zatroszczyć się, żeby nie być dla innych problemem, nie? To jest naprawdę taka rozmowa, którą myślę, że każda z sobą powinna przeprowadzić. Bo da- jesteśmy w stanie ogarniać te rzeczy w naszym życiu, które są dla nas ważne. I jak to, jak, popatrzcie, w jakich my czasach żyjemy, że my nie jesteśmy dla siebie ważne, nie? Jak to? No bo jeżeli jesteśmy, to zabieramy tyłek i robimy to, co jest nam potrzebne. Nie uważacie? Nastawienie jest bardzo ważne. Jak najbardziej. Więc to jest to. I co ja Wam tutaj zawsze mówię, że po pierwsze trzeba usiedzieć, usiąść sobie w tym nie, w tej niewygodzie, popatrzeć na siebie, nie? I powiedzieć sobie, słuchaj niunia, e, ważysz za dużo, na przykład, jeżeli to jest problem z odchudzaniem, ważysz za dużo, nie? Wyglądasz po prostu jak pierdoła, stać cię na więcej. I to nie mówię, żeby komuś prowadzić tak zwany body shaming, w żaden sposób nie. Tylko mówię po to, żebyś popatrzyła na siebie i sobie powiedziała, żeby siebie nie oszukiwać, nie? Że jak widzisz, że coś jest nie tak, żeby coś z tym zrobić, bo my jesteśmy ludźmi rozumnymi, my jesteśmy w stanie zmienić coś, co jest dla nas ważne. Jeżeli ty jesteś dla siebie ważna, to chociażbyś miała codziennie po prostu do końca życia próbować, to warto jest to robić. Nie uważacie, że warto? Proszę mi dać znać w komentarzu, czy warto jest o siebie właśnie walczyć, o siebie dbać, próbować kolejny raz, bo jak najbardziej ja uważam, że warto.
Tak. I uwaga, teraz będzie autopromocja, gdyż przygotowałam dla Was bardzo ważne szkolenie, darmowe, trzy bardzo ważne filmy wideo i jedno szkolenie w środę dwudziestego siódmego października na żywo, online. Nazywa się Trzy proste nawyki do szczupłej sylwetki. Za darmo zapisujemy się, na dole w opisie jest po prostu do tego link. I jutro od razu Wam powiem, że dostaniecie wideo osoby, które się zapisały o tym, jak przestać jeść słodycze i jakie zdrowe przekąski używać. Dzisiaj nagrane, jutro obrobione, wyślę Wam, ale właśnie tylko to będzie dla osób, które się zapisały do programu. Warto, piszecie, że warto i popatrzcie skarby, bo to jest naprawdę... Możemy się śmiać i tam mówić, że nie, możemy sobie umniejszać, możemy robić różne, różne dziwne rzeczy. I ja wiem, co to jest życie we wstydzie, ja wiem, co to jest po prostu ukrywanie siebie i mam tego świadomość i nie chcę tego dla Was. Więc dbać o siebie warto. Dlatego też, nula. Dlatego też załogo. Po prostu patrzymy na siebie po pierwsze. Sprawdzaj, co ty chcesz, co ty właśnie potrzebujesz, co jesteś, co jest teraz twoim priorytetem. Nula! Przepraszam, pies. <laughs> Pierwsza z rzeczy, nie? Zawsze jest warto. Nic Wam nie pokażę. Dzisiaj na relacji Wam pokazałam psy i później jeszcze zamieszczę. Teraz Wam nie pokażę, bo jest ważna rzecz do zrobienia. Właśnie. Oczywiście, i tutaj dziewczyna pisze, że warto, ja próbuję cały czas, jestem po endoprotezie stawu biodrowego e, i operacji kręgosłupa, staram się, ale jest ciężko. Słuchajcie, to jest, ja, ja wiem, że mogę mówić teoretycznie, ja wiem, że może być trudno. Słuchajcie, to jest tak, że codziennie myślicie, że mnie się chce zrobić te dwa treningi. Ja wiem, że jestem szczupła, silna i, i że mam po prostu, wiecie, duże doświadczenie w treningach, ale mam też świadomość po prostu, że to nie jest tak, że mnie się po prostu wiecznie chce, nie? Jakby to, że jest trudno, to jest okej, to jest dobrze, bo jeżeli ty pokonasz ten opór w momencie, gdy jest trudno, to dużo bardziej docenisz to, jaki efekt osiągniesz, nie? To jest to, że wypychamy nieraz ten kamień po prostu pod górę i same sobie po prostu jeszcze to utrudniamy, nie? Słuchając po prostu ten negatywny dialog wewnętrzny, słuchając to, że sobie nie poradzimy, że nie wiadomo co, nie. Codziennie mamy nowy dzień załogo, nie? I jesteśmy w stanie zrobić coś dobrego dla siebie. Więc tu Was naprawdę mega do tego zachęcam, żeby po prostu wyłączyć, wyciszyć po prostu to gadanie. I Popatrzcie, to jest często takie gadanie bardzo właśnie negatywne, takie gadanie, które nam odbiera, odbiera naszą energię, nie? No właśnie, Jadwiga napisała, że często tego, trudno jest tego słuchać, ale to taka prawda, słucham i próbuję, lenistwo jest mocne, pozdrawiam. Jasne, że jest mocne, ale ty masz być silniejsza i popatrzcie, jest dużo właśnie takiego negatywnego dialogu w naszych głowach, że nam się nie chce, że jest trudno, że po prostu nas rodzice tego nie nauczyli, że po prostu wszystko jest do kitu, ale to też odbiera nam właśnie tą moc, odbiera nam siłę. I też nie jestem fanką pozytywnego myślenia, żeby mówić, że ja jestem super, wszystko jest dobrze, w dzień po prostu wiecie, że jest fantastycznie, bo nie jest, nie? To, to, to też jest po prostu pewnym oszustwem, ale warto jest robić coś, o dobrze, już <laughs> będzie chwilę spokoju, bo Jarka poszła z psami, warto jest, popatrzcie, jestem w stanie się skupić przez to bardziej, warto jest zamiast tego negatywnego myślenia, tego udawanego pozytywnego, dawać sobie takie silne, takie powerful, coś takiego, co ci to moc, mocne myślenie, nie? Czyli właśnie, że powtarzasz sobie, potrafisz, dasz radę, umiesz robić rzeczy, które są rzeczami trudnymi, a które dają ci super efekty. Potrafisz, do dzieła, ruszaj tyłek, zasługujesz na to, żeby mieć silne, zdrowe ciało. Jesteś w stanie go wypracować, bo to ty jesteś w stanie to zrobić. I słuchajcie, to nie jest tak. Dzisiaj oglądałam e, taki króciutki film e, takiego mężczyzny, który nazywa się Rob Bailey. On jest mężem e, kulturystki, takiej znanej naprawdę na całym świecie. I on też jakby od zawsze coś tam trenował, ćwiczył, ale też jednocześnie ma teraz około czterdziestki i był w takim momencie, że całą swoją uwagę przełożył na rozwój firmy, nie? I on obudził się w momencie takim, że waży dużo, dużo więcej niż powinien, ma tak rozwalone plecy, że jak stoi, to po prostu tak wygląda i nie jest w stanie normalnie funkcjonować. I on bardzo ciekawie opowiedział, że on teraz musiał wrócić do podstaw. Gość, który całe życie trenował, ale który to odpuścił i on bardzo ważne zdanie powiedział. I on mówi, popatrz, ja jestem znowu w momencie, gdy zaczynam i znowu sobie uświadamiam to, że to jest proces, że jeżeli chcę mieć silne ciało, to ja muszę codziennie ćwiczyć, że jeżeli chcę być zdrowy i mieć dużo energii, to ja muszę codziennie właśnie robić te rzeczy, które mi to dadzą, że to nie jest, że... Bo słuchajcie, moim zdaniem po prostu bardzo często tak się mówi, że to jest w ogóle jakieś romantyczne podejście do motywacji i w ogóle do ćwiczenia, nie? Czyli tak, że ja po prostu w pewnym momencie zrozumiem.
Ja już zrozumiem, że te treningi są dla mnie ważne, przełączę ten przełącznik i od tamtej pory będzie fantastycznie. Już nigdy w życiu nie będę się musiała przejmować tym, że jest mi trudno, nigdy już w życiu nie będę się lenić, tylko po prostu z automatu będę ćwiczyć. Nie, nie jest tak, załogo. Trzeba po prostu codziennie kopnąć się w tyłek, powiedzieć sobie: niunia, zrób coś dla siebie, naprawdę. I, i to jest to, codziennie, nie? Jestem dla siebie ważna. Będę dbać o moje zdrowie, pójdę na spacer. Ja dzisiaj właśnie będąc na spacerze, ja chodzę tak, wiecie, na spacer w ciągu dnia, no bo pracuję od samego rana, przed świtem wstaję po czwartej trzydzieści, pracuję, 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 później idę około dwunastej na godzinę do lasu, wracam, jem drzemeczka i znowu sobie pracuję, nie? No i widzicie mnie, jestem osiemnasta, <laughs> dalej pracuję, nie? I słuchajcie, i to jest tak, że ja byłam dzisiaj na tym spacerze o godzinie dwunastej, była taka piękna pogoda i ja miałam taką mega wdzięczność w sobie, nie? Już miałam przepracowane od tej czwartej, wiecie, w cholerę godzin, więcej niż nieraz robię w tydzień, wcześniej niż robiłam w tydzień. I byłam w tym lesie na spacerze i ja mówię, kurde, jakie ja mam teraz fajne życie, nie? Mam wspaniałą po prostu partnerkę, super psy, pracę, którą kocham, firmę, którą rozwijam i która jest na coraz to lepszym poziomie. Mam ponad tysiąc kursantek. Jesteście wspaniałe. Mam ponad sto pięćdziesiąt tysięcy obserwujących na moich mediach społecznościowych łącznie. I popatrzcie, ja naprawdę pracuję na to ponad siedem lat, żeby tak, tak było, nie? I to jest dla mnie niesamowite, ale jednocześnie miałam taką wdzięczność, że ja pomimo tego, że mnie się tyle nie chce, nie? Ja niedawno przeszłam, kochane, przez ten COVID i ja, czyli po prostu, co my mamy, październik we wrześniu, nie? Miałam tydzień, ponad tydzień ten COVID, później po prostu kasłałam, miałam katar, musiałam brać leki, byłam taka senna przez to, nie? I rozwaliła mi się cała ta moja, wiecie, rutyna, nie? I nie było mi tak łatwo wstawać o wcześnie rano, bo po prostu chciałam się bardziej zregenerować, nie? I później zaczynałam już mój dzień po prostu taka rozbita. I tak krok po kroku na nowo budowałam te moje nawyki, tą moją rutynę, żeby właśnie chodzić na, do tego lasu, robić ten trening i robić te wszystkie rzeczy, które pomagają mi w tym, żeby właśnie e, ro, jakby żeby być fit, żeby być po prostu na tak zwanym top of the game, nie? Żeby po prostu wiedzieć, że robię wszystko, co jest konieczne, nie? Żeby wejść na to momentum, nie? No i teraz właśnie już wreszcie tam dotarłam, nie?
Mam po prostu ustabilizowane, po prostu wiem, co robię, o której godzinie ćwiczę, nawadniam się, jem moją dietę i jest dobrze. Ale chciałam Wam, czemu Wam tak to przydługawo opowiadam, to właśnie, żeby powiedzieć i pokazać, że to nie jest tak, że ja to raz wypracowałam i do końca życia będę mieć. Codziennie, jak wstaję ta czwarta trzydzieści, myślicie, że chce mi się wstawać? W większości dni nie. Ale wstaję rano, ściągam moją dupę po prostu z łóżka, wszyscy śpią jeszcze, ja idę do łazienki umyć w twarz zimną wodą, umyć zęby, zrobić toaletę i wypić po prostu pierwszą szklankę wody, drugą szklankę wody, ro- zrobię sobie yerba mate i zaczynam mój dzień, czwarta trzydzieści, nie? Bo mam duże, ważne cele, nad którymi teraz pracuję, dlatego tak wcześnie wstaję. I nie mówię Ci, żebyś Ty wstawała o czwartej trzydzieści i trzaskała po prostu wszystko, co ja robię, w żaden sposób, ale żebyś poświęciła chociaż ten kwadrans na to, żeby zrobić prosty trening, żebyś zabrała się na spacer i żebyś po prostu pokazała sobie w taki sposób, że jesteś dla siebie ważna. O to mi chodzi. To nie jest po prostu tak, że w pewnym momencie świeci słońce, jest tęcza i leci po prostu unicorn i, i, i jest już łatwo. Nie. Więc jeżeli potrzebujesz takiej motywacji, odtwarzaj sobie to wielokrotnie i daj sobie codziennie jeszcze jedną szansę, nie? Żeby dbać o siebie. Daj sobie tą szansę, bo jesteś warta tego, nie? Jesteś tego warta. Proszę to zrobić. Dla siebie i dla mnie. Dobra. Ja już ruszyłam dupę. Regina napisała. Arleta napisała dzięki Aniu. Aleksandra, wyjście ze strefy komfortu i małymi kroczkami. O to właśnie chodzi, kochana załogo. I tyle Wam chciałam powiedzieć. Myślę, że w zupełności wystarcza, że wszystko po prostu o tej motywacji, o tym, żeby ruszyć dupę powiedziałam. Z szacunkiem, szczerze i bezpośrednio, bo za to mnie cenicie, tak jak mi mówicie. Więc to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Ja jestem Ania Sośnierz, czyli odchudzam zapracowane kobiety bez restrykcyjnych diet, trenując w domu. I uwaga, będzie autopromocja, będzie wielka prośba, żeby udostępnić ten podcast u siebie. Lub jeżeli masz osobę, która potrzebuje takiego kopniaka, żeby jej to wysłać. To oto nagranie, czy później podcast, który będzie na Spotify, na Apple Podcast i na YouTubie. I uwaga, bardzo ważne szkolenie. Przygotowałam dla Was, pracuję nad tym długo i jeszcze długo <laughs> będę pracować. Czyli trzy proste nawyki do szczupłej sylwetki. To zawsze działa. Tak się nazywa. Zapisujemy się za darmo do tego wyzwania, do tego programu. Tak, kochana załogo, w opisie zapraszam, zachęcam do dzieła. Wszystkiego dobrego. Kocham Was. Dziękuję za dzisiaj. Cześć! <laughs>